czternastego października to ważna data dla społeczności szkolnej. Dzień Edukacji Narodowej, potocznie Dzień Nauczyciela, to okazja do świętowania, a przede wszystkim docenienia roli nauczycieli. Zarówno ze strony władz, jak i uczniów. Władze gminy spotkały się z pedagogami ze szkół i przedszkoli z terenu gminy Krosno Odrzańskie.
czternastego października, wszyscy wiemy, Dzień Edukacji Narodowej, tak naprawdę święto wszystkich pracowników oświaty, nauczycieli, grona pedagogicznego w całości, naszych pracowników obsługi, pracowników, wszystkich pracowników. W imieniu pana burmistrza, w swoim imieniu, na początku chciałam pan, Państwu bardzo, bardzo serdecznie podziękować. Ten cały rok ciężkiej pracy włożonej w wychowanie dzieci, naszej młodzieży, w edukację tych najmłodszych, którzy później wyrosną na takich ludzi jak my i będą po nas przyjmowali pałeczki w różnych miejscach, w różnych dziedzinach życia.
To czas, kiedy uczniowie przygotowują specjalne występy dla grona pedagogicznego i zaproszonych gości. Taka wyjątkowa uroczystość odbyła się choćby w zespole szkół ponadpodstawowych w Krośnie Odrzańskim.
Coffee and cookies party, jak w amerykańskich high schoolach. Błagam, tylko nie Amerykę. I nie średniowiecze, i zdecydowanie nie sztafeta. Dzieci mają być spokojne, ciche, opanowane. A przecież to niemożliwe.
Dla wielu szkół to także czas na uroczyste wprowadzenie najmłodszych uczniów do społeczności. Pasowanie na ucznia to ważna chwila dla pierwszoroczniaków. W związku z minionym Dniem Edukacji Narodowej mamy dla Was prezent. Po serwisie zapraszamy na relację z uroczystej akademii w zespole szkół ponadpodstawowych, a także na uroczystości z okazji Święta Edukacji Narodowej zorganizowane w Szkole Podstawowej w Wężyskach oraz w Szkole Podstawowej w Osiecznicy.